Tu jest matryca Exmora.
Nagrywasz?
Tak.
Dzień dobry, dzisiaj pozdrawiamy z firmy ANIRO. Mamy przyjemność uczyć się tutaj w dziale technicznym. No i być może, że niektóre zastosowania użyjemy u nas w firmie. Za chwilę będzie startowała czwarta pompa.
No i idzie na sześćdziesiąt herców ciągle.
Ale ja to
No to może nie wystartować, bo nie ustawiłem.
nie ustawiono, dobra.
Tak, ustawiłem tylko cztery pompy.
To teraz zrobię taki mały, taki kurde myk, co się dzieje często. Pozakręcali wszystkie zawory na zakładzie i zobaczymy, jak to szybko będzie hamowało.
Ciśnienie jest.
Uwaga.
No, dzisiaj będzie długo, no. dziesięć sekund człon I jest.
Tutaj by trzeba było czas hamowania zmniejszyć, nie?
siedemnaście.
Tak? Czas hamowania to jest w D R V, nie?
Mhm.
Mogę?
Można.
Stop.
Nie, to można na, na, na tym, na, tak, na pracy te podstawowe
Na żywca?
A na pracy?
parametry zmieniać. Mhm.
Dobra, już chwilkę. Niech pan zobaczy. Niech pan zobaczy jeszcze A P czterdzieści cztery.
To jest A C C time, nie?
Tak.
Bo tam mamy,
A C,
I ja mogę zro-, mogę zrobić...
tam mamy mnożnik generalnie.
A C to jest y, rozruch, D C to jest hamowanie.
Rozruch zrobię dziesięć sekund, bo tu może
Jeżeli jest coś takiego.
Nie, dać, bo to są bez...
wywolni.
Nie, sekundę niech wystarczy.
Mogę zrobić sekundę?
Tak, bo to one są bez obciążenia.
Chwilkę, chwilkę.
I hamowanie też w jedną sekundę.
Dwa to będzie mnożnik razy, razy jeden.
Hamowanie też na sekundę?
Tak, będzie lepiej to widać.
Musimy zrobić, żeby nam pokazywało
O, krzychu, to uwaga.
I, do, i jeszcze niech pan wejdzie do grupy P I D
No, możliwe, że tak jest bardzo
i tam będzie człon y, I i dać na jedną sekundę, żeby on szybciej reagował.
P I D?
Tak.
Na który?
I tam
No, dokładnie.
to musiał podejść, nie pamiętam.
Dokładnie. Przecinek jeden. I teraz yy, powinno pokazywać
Niżej, niżej, niżej. Tam gdzie będzie człony P, D oraz I.
jeden przecinek
Jeszcze, jeszcze. O.
Tu.
Mhm. Dodajmy zero
sekund zrobić
Sekunda.
sekundę.
jeden.
No i teraz ten pit się ożyje.
Superancko.
Ja sobie tu zostawię,
Dobra, start. I tu gdzieś coś?
No tylko on teraz stoi, bo ma napchane ciśnienie, nie?
A.
I co tam? O, wyszło, wyszło.
Obniżyłem całkowicie.
Po pięciu sekundach załączę następną.
Ale ładnie hamuje. Błyskawicznie.
Ale fajnie. Ja bym nawet dał pół sekundy tak naprawdę. Na ciśnieniu takim, wiesz, na krótkim obiegu gdzieś to. Cóż więcej. No i dobra. Zakręcamy hydrant.
Mhm.
Pyk. Czy to nie ma znaczenia, który pierwszy?
Ma, tam jest rotacja, pamiętam.
Możemy to jeszcze ustawić.
Te czasy idzie... Aha, to są też są redukowane.
To się ustawia się. Mhm. I poziom ciśnienia, kiedy mają się odstawić i tak dalej.
Poziom wy... wybudzenie.
Będzie pan do...
Mhm.
Dobra. Ja się tu dzisiaj dużo nauczyłem.
A B. A P siedemnaście jeszcze raz co pan
Lunchtime.
Dziękuję.
ma tam? Wiemy?